Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w 25. odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się instrukcją if else oraz switch. Instrukcja if else określa wyrażenie i wykonuje jeden z dwóch kawałków kodu, zależnie od wyniku. Ale co jeśli potrzebujesz wykonać jeden z wielu części kodu? Jedną z możliwości jest użycie instrukcji else if. Prosty przykład możesz zobaczyć na slajdzie. W zależności od zmiennej m zostanie wykonany jeden blok kodu. Nie ma nic wyjątkowego w tym kodzie, jest to po prostu seria wyrażeń if, gdzie każdy if jest częścią klauzuli else poprzedniej instrukcji. Zastosowanie else if jest czytelniejsze niż zagnieżdżona forma wielu instrukcji if else. Aczkolwiek gdy wszystkie gałęzie zależą od tego samego wyrażenia, else if nie jest najlepszym rozwiązaniem. W tym przypadku dobrze sobie radzi instrukcja switch. Za słowem kluczowym switch w nawiasach znajduje się wyrażenie, a następnie w nawiasach klamrowych etykiety case i default. Gdy switch oblicza wartość wyrażenia, to sprawdza, czy poszczególne case'y mają tę samą wartość. W tym momencie warto zaznaczyć, że jednakowość określana jest przez ścisłą równość. Jeśli znajdzie odpowiedni case, rozpoczyna wykonywanie bloku. Natomiast w przeciwnym razie sprawdza, czy jest etykieta default. Jak się zapewne domyślasz, jeśli ją znajdzie, to wykonuje w niej zawarty kod, w przeciwnym razie pomija cały blok. Instrukcja switch w tym momencie może wydawać się niejasna, dlatego dla pełnego zrozumienia warto ją zobaczyć na prostym przykładzie. Przedstawiony przykład jest odpowiednikiem poprzedniego przykładu z wieloma instrukcjami if else. Zauważ, że na końcu każdego case'a znajduje się słowo break. Spowoduje ono przejście instrukcji switch na koniec programu po wykonaniu zawartych instrukcji w danym case'ie. Po pierwsze, instrukcja switch określa wartość, w naszym przykładzie jest to wartość 3. Następnie określa wartość wyrażeń case w porządku występowania, aż do momentu znalezienia odpowiedniej wartości, w naszym przypadku 3. Następnie wykonuje kod, czyli wyświetla very good w konsoli. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. A jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.